Witajcie kochani, Tomek z tej strony. Chciałbym dzisiaj porozmawiać o sukcesji apostolskiej, począwszy od Piotra. Istnieją tutaj pewne nadinterpretacje, które prowadzą do bardzo dziwnych tak naprawdę religijnych jakby podejść do, do, do wiary. Więc po pierwsze, rzymski katolicyzm uważa, że Kościół cały wywodzi się od Piotra. A zatem, jeżeli ktoś nie jest rzymskim katolikiem, dlatego często jest przez ludzi nazywany heretykiem, bądź jak Luter yy, zrobił po prostu wyłam, wyłom, został nazwany heretykiem. Uważa się, że właśnie Piotr był pierwszym budowniczym kościoła katolickiego, rzymskokatolickiego. Jednakże, czy to prawda, że Jezus Chrystus buduje na człowieku? Czy to w ogóle jest yy, fałsz i nadinterpretacja? Więc zajrzyjmy do Biblii. Więc na czym bazuje to stwierdzenie, że na Piotrze Jezus buduje Kościół? Oczywiście to wiemy. Mateusza szesnaście osiemnaście jest napisane tak. Oświadczam Ci, mówi Jezus, Piotrze, Piotr to znaczy skała, i na tej skale zbuduję mój Kościół. I tu oczywiście mówi się właśnie, widzicie, to jest Piotr i na nim zbuduje się Kościół. Jednakże w oryginale tu jest napisane tak: oświadczam Ci, Ty jesteś kamieniem, z oryginału odłamkiem skały i na tej skale, z oryginału masie skalnej, zbuduję mój Kościół. Jezus odnosi się do Piotra jako jednego z odłamków skały, a do, do, i, i mówi, że na jakiejś masie skalnej zbuduje Kościół. No i teraz poszerzmy to o Ewangelię Mateusza siedem dwadzieścia cztery i mówi tak. Kto więc słucha moich słów, mówi Jezus, robi z nich użytek, jest jak mądry człowiek, który postawił swój dom na skale. Pamiętacie tą przypowieść, co Jezus mówił o, dom, o tym, że dom stawia się na piasku i na skale. I mówi tutaj, że kto słucha moich słów, kto zachowuje moją naukę, stawia dom na czym? Na skale. A zatem skała to nie człowiek. Petros, czyli Piotr, jest odłamkiem skały. Skała jest nauką. Jaką nauką? No o tym mówi nam Biblia. Co Jezus, jakie Jezus zadał pytanie? Tutaj, kiedy mówił do Piotra o tym, że on jest odłamkiem skały. Kim jestem dla was? Zapytał się uczniów. A Piotr powiedział, jesteś Mesjaszem, synem Boga żywego. I Jezus mu odpowiedział, i na tym odłamku skały zbuduję mój kościół. Rozumiesz? To znaczy, że na objawieniu, które dostał od Ojca, że Jezus jest Mesjaszem, nie tylko prorokiem, nie żadnym rewolucjonistą, nie tylko uzdrowicielem, ale Mesjaszem, czyli jedyną drogą do Boga. A zatem całość brzmi tak. Jezus mówi, na objawieniu, że ja jestem Mesjaszem, będzie zbudowany mój Kościół, a ty, Piotrze, weźmiesz pałeczkę jako pierwszy i będziesz o tym mówił.
To jest bardzo ważne, bo ja często zadaję pytanie, no okej, po pierwsze, to mamy lukę w rzymskim katolicyzmie i nie wiemy z historii dokładnie, czy Piotr budował dalej i to przeszło do tych apostołów wedle rzymskiego katolicyzmu. To są, jakby posiadamy szczępy informacji i w to naprawdę trzeba wierzyć. Tak pokrótce powiem, w to naprawdę trzeba wierzyć, że w ogóle taka sukcesja miała miejsce. A nawet, zobaczmy, nawet jakby powiem tak, a nawet jeśli miała, to ja mam bardzo ważne pytanie. Wedle interpretacji rzymskiego katolicyzmu Piotr jest właśnie tym, co budował Kościół. To ja mam pytanie, gdzie i kto to Paweł? Przecież apostoł Paweł, który zostawił nam większość Nowego Testamentu i listów, z których korzystamy najbardziej, nie z listów Piotra, powiedział tak w liście do Galatów jeden szesnaście. A ja, Jezus objawił mi, abym go głosił między poganami, mówi Paweł, nie radziłem się ciała ani krwi. I patrzcie dalej. Nie udałem się do Jerozolimy, do tych, którzy byli przede mną apostołami, lecz natychmiast odszedłem do Arabii, po czym znów wróciłem do Damaszku. I dalej. Następnie po trzech latach wybrałem się do Jerozolimy, żeby spotkać Kefasa, czyli Piotra. Przebywałem u niego piętnaście dni. Czy przez trzy lata Paweł był heretykiem? Nie, wiemy też z Biblii, że Paweł nie budował z Piotrem. Paweł miał własną sukcesję apostolską, czyli uczniów, i Piotr miał własną sukcesję apostolską, czyli uczniów. I teraz Paweł nawet nie spotkał Piotra, a zaczął budować. Dlaczego? Bo Jezus mu się objawił, przecież upadł z konia, pamiętacie? I objawił mu się jako kto? Jako Mesjasz. Czyli co? Pasuje tutaj ta interpretacja, że na tej skale zbuduje mój Kościół, że Jezus jest Mesjaszem, a nie na tym, że to jest Piotr. Rozumiesz? Bo jakby to był Piotr, no to Paweł jest pierwszym heretykiem i pierwszym protestantem. Zastanów się nad tym dziś, to jest bardzo ważne. Bo rzymski katolicyzm nie może uzurpować sobie prawa do tego, że jest Kościołem. Kościół to każdy człowiek. Kościołem są ludzie, to każdy z nich. Jakby dokładnie mówiąc, świątynią Bożą jest każdy człowiek, który wierzy w to, że Jezus Chrystus zmartwychwstał, że jest Mesjaszem i uczyni go Panem i Zbawicielem. Kościołem jest zbiór takich ludzi, a nie rzymski katolicyzm, który uzurpuje sobie prawo do tego jedynego, bo przecież co wtedy z apostołem Pawłem? Pozdrawiam, pa pa.